Nie widać smoka, ale wygląda na to, że tu był. Wiem, że sytuacja nie wygląda najlepiej, ale musimy dowiedzieć się, co się wydarzyło. I sprawdzić, czy ten smok wciąż gdzieś tu się czai. Rozproszyć się i poszukać ocalonych. Musimy wiedzieć, z czym mamy do czynienia.
Nie, wracaj! Ciągle tu jest! Złapał Hrokiego i Tora, kiedy próbowali uciekać. Niech Kinaret ma nas w swojej opiece. Znowu wraca!
Rusa.
Nie pokonasz.
Uridu Him
Nie żyje?
Nie!
Upewnijmy się, że ten przerośnięty jaszczur naprawdę. Dobre macie oko, chłopcy.
Och, byłem pewien, że już po nas. Och, byłem pewien, że już po nas. Och, byłem pewien, że już po nas.
Patrz no na to! Co się dzieje?
Wszyscy cofnąć się!
Nie wierzę własnym oczom. Ty jesteś smoczym dziecięciem. W najstarszych opowieściach z czasów, gdy w Skyrim żyły smoki, smocze dziecięta zabijały smoki i kradły ich moc. Z tobą też tak było, prawda? Udało ci się wchłonąć moc smoka. Możemy to sprawdzić. Spróbuj krzyknąć. Jeśli wierzyć starym legendom, jedynie smocze dziecięta potrafią krzyczeć bez przygotowania. Tak samo jak smoki.
Smocze dziecię? O czym ty mówisz?
Zgadza się. Mój dziadek opowiadał historię o smoczych dzieciętach. Ci, w których żyłach płynie smocza krew, jak sam Tiber Septim.
Nigdy nie słyszałem, żeby Tiber Septim zabijał smoki.
Wtedy nie było żadnych smoków, kretynie. Wracają po raz pierwszy od... zawsze. Stare baśnie mówią o smoczych dzieciętach, które zabijały smoki i przejmowały ich moc. To o ciebie musi chodzić.
Co ty na to, Irileth? Uporczywie milczysz. Irileth, no już, powiedz! Czy ty wierzysz w te bajania o smoczych dzieciętach?
Hmm, lepiej, żeby niektórzy z was trzymali buzię na kłódkę, zamiast kłapać dziobem na tematy, o których nie mają zielonego pojęcia.
Tak? Pewnej kobiety, nie tutejszej. Jest Redgardką, jak my. Nie używa pewnie swego prawdziwego imienia. Zapłacimy ci za wszelkie informacje dotyczące miejsca jej pobytu. W Białej Grani nie jesteśmy mile widziani, więc jeśli się czegoś dowiesz, będziemy czekać w Rorikstead. W końcu ją znajdziemy.
Nie chcemy kłopotów.
Chcemy tylko ją odnaleźć.
Olfrid, patron wielkiego klanu Dzieciąt Wojny.
Nic nie zrobiłem.
W Skyrim nastąpił rozłam.
Witaj. Daj znak, jeśli będziesz czegoś potrzebował.
Nastał wreszcie Evgir Unslaad, niekończąca się pora roku, wojna.
Mam tu chyba gdzieś czysty kufel.
Wyglądasz mi na kogoś, kto potrafi sporo wypić. Co powiesz na przyjacielski zakład, w którym wygraną będzie pewien kostur?
Dasz wiarę, że ci żałośni siwowłosi mają czelność pokazywać się publicznie?
Na północy, gdzie me tchnienie jest długą zimą. Teraz króluję i zmieniam mą krainę. Robię tu dla was.
Dużo czasu spędzam między stoiskami na targu i uczę się kupieckiego rzemiosła. Jeśli kiedyś chcę zarządzać gospodą, muszę nabrać doświadczenia.
Dobrze, nareszcie jesteś. Jarl cię oczekuje.
I co się stało w strażnicy? Był tam smok? Wiedziałem, że mogę liczyć na Irileth. Ale musi być w tym coś więcej. Więc to prawda. Siwobrodzi naprawdę cię wzywali.
Mistrzowie drogi głosu żyją w odosobnieniu, wysoko na zboczach gardła świata. Podobno smocze dziecię jest obdarzone głosem, zdolnością koncentrowania energii życiowej w tuum albo krzyk. Jeśli naprawdę jesteś smoczym dziecięciem, mogą nauczyć cię korzystania z tego daru. Przecież były wezwania. Cóż innego mogły oznaczać? Siwobrodzi.
Nie dotarł cię grzmiący dźwięk, gdy otwarły się przed tobą wrota Białej Grani? To głos siwobrodych, wzywających cię na wysoki Hrodgar. Coś takiego nie miało miejsca od wieków, co najmniej. Od kiedy sam Tiber Septim został wezwany, kiedy był jeszcze Talosem z Atmory.
Hrongarze, uspokój się. Co ten cały norski nonsens ma wspólnego z naszym gościem? Jest silny, to prawda, ale nie widzę żadnych oznak świadczących o tym, by miał być, jak mówią, smoczym dziecięciem.
Norskie bzdury? Ty nadęty ignorancie. To nasze święte tradycje wywodzące się z czasów pierwszego cesarstwa.
Hrongar, nie bądź taki surowy dla Aveniciego.
Oczywiście nie chciałem nikogo urazić. Po prostu nie rozumiem, czego mogą od niego chcieć siwobrodzi.
To sprawa siwobrodych, nie nasza. Cokolwiek się stało po tym, jak smok zginął z twojej ręki, obudziło to coś w tobie, a siwobrodzi to usłyszeli. Skoro oni uważają, że jesteś smoczym dziecięciem, to kimże jesteśmy, by się spierać? Lepiej natychmiast idź do Wysokiego Hrodgaru. Nie można ignorować wezwania siwobrodych. To wielki zaszczyt. Wiesz, zazdroszczę ci. Ponownie przejść siedem tysięcy stopni. Wiesz, że kiedyś odbyłem tę pielgrzymkę? Wysoki Hrodgar to bardzo spokojne miejsce. Bardzo odizolowane od utrapień świata. Ciekawe, czy siwobrodzi zauważą, co się tu dzieje. Wcześniej niczym się nie przejmowali. Ech, nieważne. Idź do Wysokiego Hrodgaru. Ucz się od siwobrodych. Smocze dziecię, dziękuję za oddanie wielkiej przysługi mnie i mojemu miastu. Korzystając z mojego prawa jako jarla, nadaję ci tytuł Tana Białej Grani. To największy zaszczyt, jakim mogę cię obdarzyć. Przydzielam ci Lidię jako osobistego huskarla oraz tę broń z mej zbrojowni, stanowiącą symbol twojego urzędu. Powiadomię też strażników o twym nowym tytule. Teraz nie mogą traktować cię jak zwykłego śmiecia, prawda? Smocze dziecię, to zaszczyt, że jesteś tanem naszego miasta. Wracajmy do interesów, Proventusie. Nadal musimy bronić miasta.
Tak, mój panie.
Jestem twym huskarlem z nadania Jarla. To zaszczyt ci służyć. Miłego dnia.
Na ziemi. Odebrali waszą wiarę. A co się stanie jutro?
Jest... Proszę pana, da mi pan...
Święty odbiorą wasze domy, wasze interesy, wasze dzieci.
Poważnie? Masz jakiś dom w... Ojej! Ale... Ta! Dziękuję, proszę pa... Um, tato, obiecuję, że będę najlepszą córką na świecie.